Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, zaczynamy Not So Berry bez cutsceny i z takim widokiem. Słuchajcie, nie w każdym odcinku musi być cutscena, co nie? <laughs> Także dzisiaj, słuchajcie, tak troszeczkę bardziej wam poopowiadam, powiem co i jak, a mamy dość taki ciekawy obraz. Pewnie już możecie się domyślić, o co tu chodzi. Czemu jesteśmy w łazience z Lachlyn, która się cieszy. Tak, słuchajcie, tak, Lachlyn jest w ciąży, także czas i pora na potomka, słuchajcie. Zmieniłam im życie na normalne, bo ostatnio jakoś na jakimś live'ie pisaliście, że że w Not So Berry powinna być normalna długość życia. Ja mam długą, miałam ustawioną do tej pory, teraz zmieniłam na normalną i będziemy grać na normalnej. No co prawda to tak szybko wszystko będzie się działo, no ale no trudno. Jak tak jest w zasadach, to niech tak będzie. No i słuchajcie, doszłam do wniosku, że Lachlyn ma 22 dni do zostania, wiecie, seniorką, więc czas i pora chyba pomyśleć troszeczkę o dzieciach. No i tak właśnie się też stało, słuchajcie. Nasza Lachlyn jeszcze nie ma, jeszcze brzuch jej nie wyskoczył? Nie, jeszcze chyba nie wyskoczył, ale już jej się przybrało na masie, tak mi się wydaje. No, ale jesteśmy w ciąży, tak jest, tak, nie mamy ślubu, tak, jesteśmy zaręczeni, tak, będziemy dzisiaj robić ślub. <laughs> Tak, pomyślałam sobie, że w tym odcinku, tak wiecie, kameralnie bardziej zaprosimy znajomych, żeby się z nami spotkali w parku, nic im nie mówiąc, że w ogóle jakieś wesele, jakaś ciąża czy cokolwiek. Zaprosimy po prostu ich do parku, no i w tym parku zrobimy taką małą ceremonię właśnie zaślubin i myślę, że to będzie spoczko, tak wiecie, troszeczkę inaczej. Aiden też na pewno będzie się cieszył. Jeżeli chodzi o to, czy wiecie, czy to wpadka, czy nie wpadka, to moim zdaniem myślę, że oni po prostu sobie tak powiedzieli, że jak będzie, to będzie. No i jest, słuchajcie. Czy ty możesz mu powiedzieć wesołą nowinę? Powiedz mu. Aiden, będziemy mieć... O, będziemy mieć dzidzie. Nie cieszysz się? <laughs> On chyba się nie cieszy, słuchajcie. Jeżeli chodzi o Aidena, to właśnie... On miał tutaj nawet... Ej, a czemu to znikło? Miał, żeby poślubić Simkę Lachlyn i ja mu to zaprzypięłam. <laughs> Zaprzypięłam. O, kurde, blaszka. No ale to nic. My dostaliśmy awans z Lachlyn, bo ja tutaj sobie z nimi troszeczkę pograłam. Już pewnie wam przed chwilą pokazałam coś, co nie chciałam, żebyście zobaczyli. Zaraz wam to pokażę, tak wiecie. Lachlyn dostała już 7. poziom detektywa, czyli dostaliśmy awans.
Rozwiąż 4 sprawy, musimy jeszcze jedną sprawę rozwiązać i będziemy mieli awans i ocenę w pracy sobie troszeczkę poprawimy, więc tutaj szybko pójdzie. Lachlyn wróci do pracy po porodzie i tak dalej. No ale dobra, słuchajcie, jak już pewnie tam ukradkiem widzieliście, to tak, zrobiłam pokój dla dziecka już. <laughs> A co tam? W takich dość neutralnych kolorach. Wiecie, następna generacja jest różowa, więc może niektórzy właśnie tak widziałam, jak oglądam na przykład u Majkiego Not So Berry, to na przykład robią już w innych kolorach, w kolorach następnej generacji te dla dzieci rzeczy, czy same dzieci, czy pokój i tak dalej. Ja doszłam do wniosku, że jednak jest brzoskwiniowa generacja, więc trzymajmy się tych takich beży, brzoskwiń, pomarańczy, tych kolorów, a w następnej generacji będziemy się tutaj, słuchajcie, rozróżowiać, bo wszystko będziemy mieli różowe, bo kolejna generacja jest różowa, więc będzie ciekawie. Pokój naszej dzidzi w sumie jest taki ani męski, ani babski, więc no zobaczymy, co tam nam się urodzi. I tak, tu jest kącik dla niemowlaczka, tutaj wsadzimy sobie naszego niemowlaczka, jak sobie się urodzi. Więc tu sobie będzie leżał. Tutaj mamy sobie takie książeczki, tutaj stoją takie rzeczy, tutaj jest nawet taka huśtaweczka, na której sobie możemy usiąść i tam, nie wiem, coś poczytać czy coś. Tutaj mamy firanki, firanki, tutaj mamy już łóżeczko dla, wiecie, jak już będziemy, jak już nasze dzieciątko będzie toddlerkiem, to tutaj będzie sobie spało, patrzcie, jak ślicznie tutaj to wszystko wygląda, tak słodziaśnie. A jeszcze pewnie troszeczkę ten pokój będę tam sobie troszeczkę modyfikować, zmieniać, przemieniać, to jak będzie nam coś potrzebne. Więc Lachlyn zwolniła swoje biuro, słuchajcie, już zrobiła pokój, a w naszej sypialni znalazły się teraz właśnie rzeczy Lachlyn. I tak, tutaj są jej rzeczy, wiecie, ze studiów, a to miała w wyposażeniu rodziny, jakby dostała z pracy, tylko to było takie wielkie, ja to po prostu pomniejszyłam i tak tutaj na razie powiesiłam. No i tak, słuchajcie, na razie tak to wygląda. A i jeszcze pokażę wam hit. Proszę bardzo. Oto portret rodzinny, bardzo fajny, z tego co właśnie Piotrek mi pisał przed chwilą, że wyszła aktualizacja do tego portretu, że są inne tła, można wybierać tła dla tych naszych simów, więc spoczko. Ja wam podlinkuję ten portret w opisie, żebyście sobie mieli, że już nie będę taka, bo jutro będzie odcinek na kanale właśnie z takimi fajnymi, różnymi modami małymi do czwóreczki właśnie, które tak rozgrywkę troszeczkę poprawiają, urozmaicają, dodają coś fajnego do rozgrywki, więc jutro taki film i tam też będzie portret i też będzie do niego link. Więc tak, no i ze zmian to właśnie tyle. Jak zwykle na początek nagadałam się, nagadałam się i tak. No dobra, Lachlyn, słuchaj, jesteś w ciąży. Ja bym na pewno chciała się z nią przejść na te USG, żeby, wiecie, mieć to zdjęcie z tego USG i tak dalej. Więc i tak ona będzie rodziła w następnym odcinku, bo za dużo tutaj, wiecie, emocji <laughs> na dzień, na jeden odcinek. Co ty tutaj, Aiden w ogóle smażysz i tak dalej. Dlatego też w następnym odcinku się przejdziemy na USG i tak dalej. I na następnym odcinku też sobie od razu urodzimy, słuchajcie. O, wyszczotkuj. A w tym odcinku zajmijmy się trochę właśnie weselem i tym wszystkim. Je za dwoje, staranie się o dziecko. Super, słuchaj, Lachlyn. Po prostu jestem pod wrażeniem. <laughs> Bo Lachlyn, no patrzcie, ona... Ej, a właśnie, gadałam chyba o Aidenie. Aiden jest jeszcze, no, za 2 dni, za jeden dzień dopiero będzie dorosły, więc Aiden jest dość młodszy od naszej Lachlyn. Dobra, co zrobiłeś do żarcia i czemu tego nie jesz? No jedz te naleśniki, jak żeś je zrobił. To szamaj, szamaj. Dobra, oni w ogóle tak wcześnie wstali, ale nie wiem, czemu oni tak zawsze, oni tak wcześnie wstają, słuchajcie. Załóż sobie to na razie, będzie ci troszeczkę luźniej. Czy ty idziesz dzisiaj do pracy za 5 godzin? No to dobra, no pójdziemy. Na razie jeszcze, wiecie, dobrze się czujemy, więc możemy sobie pójść. Dziś jest środa, słuchajcie. Czekajcie, środa. O, jutro jest w ogóle święto zbiorów i są urodziny naszego Aidena, więc może to jutro zrobimy. Od razu zaprosimy tych ludzi, <laughs> tych znajomych i pójdziemy sobie jutro do tego parku i jutro weźmiemy śluby, słuchajcie. Tak też zrobimy. Tak też będzie. Patrzcie, tu jest wspaniałe wieści, kontakty towarzyskie. O, ale fajne. Nie widziałam tego. <gasps> A, on ma cechę nieangażujący się? Oj. Czekajcie, gdzie on jest? Gdzie to są te? Zawsze zapominam. Nie. On ma szybko... Samotnik? Szybko się uczy? Ambitny i schludny. To czemu tutaj ma coś takiego? Cecha nieangażujący się. Już tam Aiden, przestań. No byś się wstydził, słuchaj. To ty się zaręczyłeś, to ty się oświadczyłeś naszej Lachlyn, więc nasza Lachlyn tutaj czyści kibelek, bo zwymiotowała troszeczkę. Czekajcie, ja ustawię wszystkie światła, o tak. W ogóle muszę powymieniać te lampki na jakieś takie normalniejsze. Tutaj są duszki, dwa też dałam, bo święto zbiorów będzie niedługo. Weź troszeczkę z tym kotełkiem jeszcze, może wyszczotkuj czy coś. Nie, no Aiden, wspaniale to zrobiłeś, naprawdę, wspaniale. No, a Lachlyn oglądała sobie, on ten jej ustał z dupskiem, <laughs> wyszedł nosem i ona jeszcze je i sobie stał. No super, super jesteś, naprawdę. No, idź do pracy lepiej, idź. <laughs> A co może robić Lachlyn? Odkurzać! Oczywiście, oczywiście. Ale jestem trochę w szoku, że nie wyskoczył jej od razu brzuch. Nie wiem, czy to coś z jakiejś aktualizacji naprawili, czy jak, bo przeważnie jak zrobiła test, to od razu zaraz simka, to zaraz od razu jej brzuch wyskakiwał, a tutaj patrzę, że nie. A więc w sumie to spoczko, tylko drugi trymestr za 19 godzin. Może dopiero wtedy będzie można właśnie zobaczyć jej brzuszek. <laughs> Dobra, słuchajcie, zaczynamy nową sprawę.
Więc weźmiemy się za to. No komediowe, ona właśnie komediowe też sobie trochę poprawiła. I mamy na 9. poziomie, już prawie na 10, więc też spoczko. No i gotowanie też cały czas się uczymy, więc też spoczko. No dobra, słuchajcie, więc tutaj będziemy sobie ogarniać. Nasza pani Łucja Kawka też tutaj jest. Kto tutaj jeszcze w ogóle jest? Ciekawy.
Bonnie Bromeo, Maripason,
No. Dobra, bierzemy przydział do sprawy, zaczynamy coś tutaj działać. Przeszukaj przestępców, nanieś wskazówki, udaj się na miejsce przestępstwa. Naniesiemy sobie jakieś wskazówki, chociaż nie wiem skąd niby je mamy, ale myślę, że udamy się na miejsce przestępstwa, żeby wiecie, ogarnąć o co chodzi, co to za sprawa. No wiem, że jutro święto zbiorów, tak. Olala, olala, jaka tu jest chata. Olala, jaka już urządzona, trochę na świątecznie, a dopiero mamy jesień. Dobra. <laughs> Okej, dajmy tutaj, zobaczmy, co tutaj w ogóle jest, co tu się kryje, kto tu łazi. Zbierz próbkę materiału dowodowego. Wow, Kaleb jak zwykle przed nami. Zróbmy zdjęcie. Tak. O, tu jest jakiś pan. Co się panu stało? Co pan taki jeny? Max... <laughs> Tak go nazwijmy, Max. <laughs> O, jaki załamany. Słuchamy zeznania świadka. Przesłuchajmy go. Zbierz więcej, rób zdjęcia. Dobra, ona już idzie zrobić zdjęcie sobie raz. I zaraz sobie zrobi drugi raz. No. Nie no, w sumie jest w ciąży, ale tutaj troszeczkę tak wiecie, ma kręgłości większe niż miała, więc w sumie spoko, że tak się stanęło.
Alfonso Mapim?
Yushi, Jazel Shailene Schnabel.
Czy to jest jakiś świadek, czy nie?
My come.
Chyba nie, skoro nie mamy żadnych tych. Dobra, okej. Nie powiedział za wiele, no wiadomo, oni nigdy nie mówią za wiele, słuchajcie.
Garalusti.
Dobra, tutaj przesłuchamy świadka. Zbierzemy. Jakieś zdjęcia jeszcze musimy zrobić. O, tutaj koniecznie. To jakiś telewizor zepsuty. O, a to też jest. O, szukaj odcisków palców. O, tego jeszcze nie było, słuchajcie. Nie powiedziała. No pewnie, że nie. Dawaj, zbieraj jakieś odciski palców. To tego nie widziałam jeszcze. Chyba, tak mi się wydaje. Dobra, foteczka, no, foteczka. I te odciski palców. O, no nieźle, nieźle, słuchaj, Lachlyn. Odciski został dodany do... O Jezu, ją podbija, jaka biedna! Zdobądź zadanie następne... O, tego pana ciekawego. To pan czy pani? Pan chyba, dobra. Słuchaj zeznań świadka. No przesłuchaj, przesłuchaj jeszcze tego pana. I będziemy wracać na posterunek policji. A ci... No tak, na robocie posiedzimy. Na fotelu. <laughs> O, jak my teraz ładnie zarabiamy. No, nieźle, nieźle. <laughs> Obawiam się, że będziemy musieli i z naszym Aidenem troszeczkę iść do pracy, wziąć aktywny udział w dniu pracy detektywa w ogóle. Więc dwa razy musimy, więc może się zdarzyć, że z nim wybierzemy. A w ogóle, wiecie, jak weźmiemy z nim już ślub, no jest naszym współpracownikiem i weźmiemy z nim już ślub, to czy możemy mu zmienić karierę? Bo ja bym mu zmieniła na taką bardziej, wiecie, gdzie on sobie będzie chodził sam, my tylko będziemy jej zadania wymagane do awansu mu robić, a resztę niech on sobie sam radzi. Nie wiem, jakiegoś byśmy mu wzięli polityka, czy też jakiegoś biznesmena, czy coś z tych umiejętności, które umie, żeby właśnie, wiecie, tutaj coś z tego wykorzystał, więc dajcie mi koniecznie znać, co o tym myślicie, żeby właśnie dla Aidena wybrać też troszeczkę inną pracę później, to dajcie znać, no. A dobra, Lachlyn, wiesz co, ty sobie zmień strój na ten i wiesz co, podaj kolację. Co byś mogła tutaj dać? Karb błotny może? Dobra, a czekajcie, a jak weźmiemy gotuj po prostu, to co byś tu mogła ugotować? Pikantna zupa, pieczeń z koroną. A dawaj tą pieczeń. Zrobimy tą pieczeń. Oni sobie, słuchajcie, zjedzą obiadek. Bo oni są głodni. Ty w sumie, wiesz co, też możesz się przebrać. Ja też mu dałam nowe stroje, wiecie? Dałam mu jeden taki bardziej luźny. No przebierz się, panie policjancie. Boże, co to tak ten... A to ten chyba tak robi. Weź go odkurz. Możesz go odkurzyć, możesz go nadepnąć? Nie wiem. Taki bardziej luźny, żeby miał właśnie po domu chodzić czy coś. Dobra, chodź Lachlyn, zrobisz jedzonko i zjecie sobie razem kolację. Sprzedaję ten odkurzacz, bo ja nie wytrzymię. Nie wytrzymię z nią z tym odkurzaczem, słuchajcie, bo ona cały czas odkurza, cały czas. No ileż można? No i mamy 9. poziom umiejętności gotowania. Dobra, to poczęstuj się. Chodź, Aiden, też sobie zjesz. Chodź. No chodź, chodź, chodź. Lachlyn zrobiła jedzonko, to chodź. A zjedz sobie, no. O, piękna kolacja, słuchajcie, rodzinna kolacja. A, tutaj też dałam krzesełko dla dzidziusia, już żeby było, słuchajcie sobie. Dobra, to koronę możemy schować, niech sobie jest. Oni niech sobie jedzą. Jest 20:30. Lachlyn, jak ty się czujesz? Pokaż, zabawy ci brakuje. To wiesz co, będziesz mogła sobie tutaj pooglądać telewizję albo poopowiadaj dowcipy, to chyba też ci rośnie zabawa. Tak, a ty co? Ty będziesz mógł sobie jakąś kąpiel wziąć. No. Kurczę, ja nie wiem, czemu takie rzeczy mu wyskakują. Czy ja nie widzę jego wszystkich cech, czy jak? Ale wydaje mi się, jakby miał jakieś ukryte cechy, czy coś, skoro tutaj patrzcie, cecha materialista, tutaj cecha nieangażujący się. Jednak ja bym nie chciała, żeby on miał tą cechę nieangażujący się, no ale nie wiem skąd mi to. Pewnie wy wiecie, więc dajcie mi znać. <laughs> Mamy brzuszek. O, <laughs> Jaka słodka. Oczywiście zrobię jej sesję ciążową, słuchajcie. Bez tego się, słuchajcie, nie obejdzie, no ale... O ja. Ale z ciebie słodziak, Lachlyn. Czekajcie, a my nie mamy jakiegoś fajnego stroju, żeby jej było wygodnie w ciąży, słuchajcie. No to jej damy na razie. Ale fajnie, także ty dzisiaj weźmiesz już sobie oczywiście wolne. Dziś też jest święto zbiorów, więc tym bardziej chyba oni mają wolne w święto zbiorów, tak mi się wydaje. Dobra, wstawaj, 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 idź, skorzystaj sobie. Lachlyn, a ty ogólnie jak jesteś w ciąży, to możesz robić jogę na przykład? Nie możesz tak o. A tutaj możesz sobie na przykład ćwiczenia tańcz? Możesz, to weź sobie potańcz. Co tutaj masz? Tradycja ukończona. A, bo ozdobiliśmy, no. Wystawny posiłek. Ja myślę, żeby wiecie co? Zrobić wystawny posiłek, wziąć do wyposażenia i sobie zjeść tam właśnie w tym.
Nusa.
Co? Poranne mdłości. O biedna, ja ci zakazałam tańczyć. No ale z tym brzuchem super ci idzie, patrzcie.
Ah.
<laughs> Ale jaki teraz raptem duży brzuch, co nie? Ciekawa jestem, co nam się urodzi, słuchajcie. Trzeci trymestr za 22 godziny. A, no tak, super. <laughs> Co ty wyprawiasz? Dobra, wiesz co? Weź sobie resztki, tak, zjedz sobie jakieś resztki, o, jakieś brownie chyba będzie jadła. Ty w sumie też możesz wziąć sobie jakieś resztki. Tak, ja im dałam stroje, słuchajcie, ślubne, jak coś.
Kipoy Iba.
No jeju, no to teraz weź, no oh my gosh. Hopie, hopie! A ty możesz odpalić sobie telewizor, Lachlyn. Jeszcze to sobie odpal. Ty patrz w gwiazdy, o ja. Będziemy mieli na nazwisko, słuchajcie, Gareth, znaczy no Lachlyn będzie miała, nie? Dobra, zjedzcie sobie. Ty się potem wykąpiesz, bo patrzę, że troszeczkę śmierdzioszkasz. <laughs> Myślę, że wybierzemy się tam do tego parku tak w południe, około 12 może. Jeszcze chciałabym, żeby on ten brzuszek jej pomasował. To zaraz też to ogarniemy. Ale na razie Lachlyn niech sobie ogarnie i pójdzie się wykąpać też. Dobra, słuchajcie, sesja jest grana, tak, jest. Tutaj Lachlyn pozuje, słuchajcie, elegancko. Chciałam, żeby, wiecie, mieli jakieś fajne zdjęcia, jak ona jest w ciąży, co nie? Dobra, zrobimy tak, ale czekajcie. Jakąś inną pozę byś Lachlyn sobie zrobiła. No nie! <laughs> Aha, okej. Czekajcie, może coś takiego? O, ja chciałabym bardziej, żeby no jednak ten brzuch było widać, nie? Jakoś bokiem? Nie ma jakiejś pozy bokiem? Słuchaj. <laughs> Albo, no dobra, nieważne. <laughs> O, to jest urocze. <laughs> Dobra, zobaczmy, co ten tutaj Gareth nam na... Gareth Aiden. A, no tak, on przecież na pewno ma na maksa umiejętność robienia fotografii. <laughs> Umiejętność robienia fotografii. Czekajcie, o tak, no dobra. Zobaczmy, co on tutaj nam naklikał. Wybierzemy jakieś najładniejsze zdjęcie, żeby powiesić tutaj, słuchajcie, w naszej sypialni. Czekajcie, włączymy to światło, żeby zobaczyć. Wszystkie są ładne w sumie, nie? No bo on umie robić zdjęcia po prostu. To jest bardzo fajne. Jest takie, wiecie, no ciekawe. I które tak najbardziej daje nam tutaj, że jesteśmy z brzuszkiem? Że Lachlyn jest z brzuszkiem. No to chyba, co nie? Więc też damy białą ramkę. I słuchajcie tutaj, a te na razie włożymy do wyposażenia. Niech sobie są. I tutaj właśnie tak na pamiątkę zdjęcia właśnie ciążowe naszej Lachlyn. Myślę, że tak uroczo. Nie wiem, ja lubię zbierać zdjęcia simów, nie wiem dlaczego. <laughs> Dobra, wiesz co, daj jej buziaka. Weź cichy ślub. <laughs> Romantyczne, pocałuj ją. O, poczta przyszła. Dobra, czekajcie, czy my możemy zobaczyć... Daj wskazówki dotyczące jazdy, chwal się jak wymiatasz. <laughs> Aha, okej. Ja nie mam takiego czegoś jak na przykład sprawdź, czy dziecko kopie, czy coś. Bardziej bym w to wolała, a nie <laughs> jakieś...
Kanumi.
Pożegnaj, okej.
Burkafura?
Czekajcie, gdzie mamy te interakcje?
Oh, Bao Gaunim. Yadamek. Phinia Pafim. Scoompa. Watanabe.
Bo ona chyba... A, zachęć do sprawdzania, jak dziecko kopie. O, to może tak być.
Eba. Bospa Yarrow.
Może też tak być, słuchajcie.
Vantar.
Zrobimy jakieś im foteczkę na pamiąteczkę, słuchajcie.
Fim.
No dobra.
Ooh.
Proszę nie gadać o głupotach.
Quank Pajelja.
No. O, czemu już tego nie ma? Ja bym chciała, żebyś go zachęciła do... Tak. No proszę ładnie tutaj, tak.
Parsagop Verbay?
Shema.
<laughs> Varanoi.
No dawaj, dawaj.
Yimbana Pelfin?
Oh.
Tak.
Bobay.
Fanjip Kafaya.
O, tak. Co ty, poród odbierasz? Aiden. Odbierasz poród, czy jak? Chyba odbiera poród, słuchajcie. Najzwyczajniej. Ewidentnie odbiera poród.
Rabobi.
Super.
Voice.
<laughs> Oh my gosh, no tak, uwielbiam te błędy w Simsach. Uwielbiam. Dobra, także co? Niech oni sobie tutaj coś porobią, się powleczą po ten i potem idziemy odbierać ślub. No tak, oni w kurtkach, no bo jest zimno. Ale to nic, słuchajcie, mamy tutaj MC Komara, zmienimy im stroje.
Proszę bardzo, to jest nasza Lachlyn, to jest nasz Aiden. Czekajcie, zmienimy mu. W sensie tylko im zmienimy, co nie? Bo w sumie inni się nie spodziewali wcale, że tutaj będzie taka akcja, więc wiecie, patrzcie, jak Lachlyn pięknie wygląda. <laughs> Dałam jej właśnie taką zwykłą, chciałam jej dać taką bardziej brzoskwiniową sukienkę, wiecie, żeby pasowało do generacji, ale jednak dałam białą, dałam też jej welon i tutaj taką fryzurę. No ale dobra, idziemy, słuchajcie, tutaj postawiłam łuk weselny. Więc podejdźcie tutaj razem, wszyscy są, wiecie, w szoku, o co chodzi, czemu Lachlyn jest w białej sukni, czemu Aiden ma prawie garnitur i wiecie, znaczy no czemu jest w białej sukni, to wiadomo, każdy już się domyśla, ale skąd ona ma ten brzuch? <laughs> Tak raptem. Także no, weźmiemy ślub z Simem Aiden Garrett. Tak, teraz oni tu wszyscy będą, co nie?
Oh, Kinaya. Buena. Confulibo.
Ej, odejdź stąd! I ty też! Idźcie mi stąd!
Nayafu.
<laughs> Proszę wyjść! No taka jeju! <laughs> Izumi poszła! No nie przemyślałam, że tam jest z tyłu ławka, to wiecie. To oni będą, wiecie, siadać tam. No ale dobra.
Fumo.
Turip.
Twangu Beach.
Super, słuchajcie, elegancko, tak, wspaniale.
Dag dag.
<laughs> Okej, wszyscy widzimy, tak jest. Super. Tak, czekajcie, jeszcze porobię im jakieś zdjęcia w tle z dziewczynami, no ale trudno.
Melody.
<laughs>
Darsha Harthen. Febine.
No, bierzcie ten ślub, bierzcie, bierzcie.
Inuya Paplifa.
Fontanoi Val.
Inu Amu.
Bethate Shamagra.
Tak. O, jak romantycznie.
Sharp Kumiao. Doli Usanet.
No, śmiało. Jeszcze ktoś tu wlezie, czy jak?
Gabo Guas.
A, no tak, ona mu zakłada pierścionek. No dobra, nieważne. Wow, sul, sul. Sul, sul, pieprz, pieprz, dobra. Ui. A, i już, okej. <laughs> Było miło, ale się skończyło, słuchajcie. Czemu nie wyskończyło? A, co za piękna ceremonia, Lachlyn i Aiden składają sobie przysięgi małżeńskie, tak jest. Oni będą mieli nazwisko Garrett, oczywiście. Ale no, fajnie, fajnie. Dobra, idę im porobić troszeczkę zdjęć i zaraz do was wracam. Okej, jakieś tam foteczki porobiłam, więc wrzucę wam tutaj gdzieś. No ale dobra, wiecie co? Mamy ten wystawny posiłek, więc tutaj damy.
I zawołamy wszystkich na posiłeczek, bo mamy święto zbiorów, więc to im się zatrybi. Wiecie, nie robiłam tego jako wydarzenie, jako wesele, bo to w sumie była taka potajemna, potajemna impreza, słuchajcie. Tak, wyłączyłam Plumboba i znowu nie będę nic widziała. Zaraz muszę go włączyć. I tak, wszyscy sobie tutaj pojedzą, wiecie, porobiłam troszkę zdjęć. W ogóle ten park jest bardzo ładny. To jest tak, to jest ten sam park, w którym oni się zaręczyli. Gdzie są wszyscy? Ja dawałam im just go away, nie wiem, czy oni nie poszli sobie. <laughs> Dobra. Ale fajnie, fajnie, fajnie. Mam właśnie wesołe zapoznanie. Zapoznaj się z naszą siostrą, tak? Siostrą, siostrą. No. Ej, słuchajcie, moglibyśmy sobie wypowiedzieć życzenie, bo czemu w sumie by nie? Awansu w karierze detektyw. Patrzcie, spróbujemy to zrobić, słuchajcie. A tutaj mamy złóż datek. Nie, to może zrobimy najpierw tak.
Craney.
Złożymy datek. Ile mamy kasy? No 100, to pewnie się wkurzy. Wypowiedzę, zażycz sobie dziecka, to dziecko mamy. Ale detektywa. Detektywa sobie zrobimy. Tak.
Fabi Narble. <laughs> Franj.
Tak, a ty pogadaj, a reszta nie wiem, gdzieś się rozlazła, słuchajcie. <laughs> Poszli, pewnie się obrazili, ale to nic, to nic, słuchajcie. Dobra, patrzmy, co ten Gareth tutaj nam będzie działał z tą tą. No, pokaż.
Oxwin. Ah, Yips.
No, ja się nigdy tą studnią nie bawiłam w sumie, wiecie?
Shimray. Monster.
Z kim ty gadasz? Wow! Witaj, Eden, twojej swojej pracy mam wspaniałe wieści. Twoja etyka pracownia zaimponowała wszystkim. Z przyjemnością wręczymy ci tę premię. Naprawdę chcieliśmy cię awansować, jednak ze względu na ograniczony budżet. Ale jaja! <laughs> Ej, słuchajcie, spoko, dostaliśmy premię.
Hey, Chifafa.
A tutaj co? Studnia jest niezadowolona i wzrosła szansa na to, że żenia będą miały nieprzyjemne konsekwencje. O, o. Młoda para, tak. Nie tego sobie zażyczyłem. No dobra, ale w sumie dostaliśmy premię, więc nie wiem z jakiej okazji, no ale dobra. W takim razie spoczko. Poznaj Simkę. No fajnie, żeby, no, poznać żonę. Wypadałoby. A czekajcie, zobaczmy. Młody dorosły, pokrewne dusze, mąż, współpracownicy, posiadacz klucza, głęboka więź, zakochani. Śnieżne wspomnienia z urlopu, ale fajne. Ej, ale spoko to jest. No dobra, słuchajcie. Musimy tylko Lachlyn zmienić nazwisko. Ale to już ja na następny odcinek zrobię.
Oh, Batoy Skiva.
Dobra, chyba będziemy powoli wracać do domu. Bo jest tutaj dość mroźno, nie chcę, żeby ona tutaj zaraz się nam rozchorowała. No i ten trymestr się zbliża trzeci, a ja bym chciała jeszcze na te USG z nią skoczyć, więc najwyżej następny odcinek zaczniemy od tego momentu, żeby właśnie skoczyć z nią jeszcze na to USG.
You.
Wracamy do domu, chodźcie. Jeszcze bym zrobiła im jakieś zdjęcie, jakieś foto niby z tego wesela. To czekaj, Gareth, to czekajcie, nie idźcie jeszcze do domu. A ja do niego mówię w ogóle Gareth po nazwisku. Chodź, Aiden. Chodź, chodź, chodź. O, właśnie, jest jej zimno. Biedna. I zrobimy sobie jeszcze fotę. Czy nie jest to piękny obrazek na zakończenie tego odcinka? Tak, muszę trochę przewiesić te obrazy, te zdjęcia w dół, żeby nie wisiały tak przy samym suficie. Ale porobiłam też im zdjęcia, jak widzicie, po lewej stronie właśnie takie razem, ślubne. Wydaje mi się, że słodko wyglądają. I słuchajcie, będę kończyła ten odcinek. Dajcie znać, czy jesteście w szoku, że raptem Lachlyn tak szybko w ciąży. No i jeszcze w następnym odcinku pójdziemy sobie na USG i właśnie w następnym odcinku urodzimy naszego potomka, dziedzica, bo nie będziemy mieli więcej dzieci. Raczej nie przewiduję. Jedno dziecko Lachlyn, wydaje mi się, że jak najbardziej do niej pasuje. No a teraz dzięki Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!